Witajcie w kolejnym odcinku na temat opowiadania o zegarze numer sześć, szóstej sztuce zegara Metrona Antyk. Jak widać, jest to polski stary zegar Metron. Ten zegar Metron jest z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Jak widać. A teraz zobaczymy do środka zegara Metrona, czyli szóstej sztuki zegar Metrona Antyk. Jak widać. No pięknie to wygląda w tym środku tej sz-, szóstej sztuce zegara Metrona. Naprawdę pięknie to wygląda i powiem taką rzecz, no ten zegar Metron to też naprawdę wybija pięknie pół godziny i, i całe godziny, powiem szczerze, no powiem taką rzecz, no. Ano, więc tak, moi drodzy znajomi na Facebooku nie tylko. Jak widać, no. <clears throat> Moi drodzy widzowie, jeśli jesteście nowi, to zostawicie łapki w góry, suby, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie. Ja na YouTubie nazywam się Sylm-, Sylwek Zegarmistrz Metronox. Moją nazwę można zostawiać znajomym, żeby wasi znajomi wbijali na mój kanał, zostawiali łapki góry, suby, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie, no. Ano. A jeszcze jedna rzecz, no. Jak już mamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to życzę wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, żeby ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty był lepszy od poprzedniego, który się właśnie skończył się rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No niestety, no. Ano. No cóż. Moi drodzy widzowie, do następnego odcinka. Na razie, cześć wam.